To jest podcast Czas na Życie Marzeń. Zastanawiasz się, czy warto go słuchać? Pozwól, że zadam Ci jedno pytanie. Będzie z natury tych dziwnych, bo nie wymaga odpowiedzi z głowy. Gdybyś miał jedno życie, jak byś je przeżył? Odpowiedź może przyjść w postaci obrazów. Niektórym otworzy się mentalna szuflada możliwości, innym zrobi się jakoś tak cieplej. Jednak większości tylko na chwilę, bo zaraz potem wewnętrzny krytyk doradzi: zejdź na ziemię, nie mam czasu, energii, wszystko jest okej, tak jak jest, po co ryzykować? Nie jestem wystarczająco dobry. I tak dalej. Znasz to? Skoro to tylko jedno życie, dlaczego tak wielu z nas żyje na co dzień, jakbyśmy dysponowali wiecznością? Na co czekamy? Dlaczego to życie ma być tylko przeciętne, czytaj normalne? Być może to jest właśnie ten moment, by zmienić coś lub ruszyć do przodu. Nie wiesz jeszcze jak? To całkowicie okej. Jesteś na dobrej drodze. Podcast Czas na Życie Marzeń inspiruje osoby takie jak ty, które pragną wyższej jakości życia. Motywuje do spojrzenia z nowej perspektywy, wyjścia poza ramy przekonań i nawyków, poza strefę wygody oraz sięgnięcia po zasoby, które są w każdym z nas. Daje narzędzia, które budzą do świadomego życia, przestrzeni, w której możliwe jest rozwijanie osobistej doskonałości. Narzędzia takie jak to pytanie na początku, bo pytania zahaczają umysł. Mają przecież haczyk na końcu, prawda? Zwróć uwagę. Czas na Życie Marzeń to nie podcast o marzeniach sennych, bujaniu w obłokach i przebywaniu w świecie fantazji dla dobrego samopoczucia. Nie jest także poradnikiem ani instrukcją życia, która powie ci, jak masz żyć, by spełniały się twoje marzenia. Jeśli tak zdecydujesz, Czas na Życie Marzeń będzie dla ciebie inspiracją i wsparciem, wezwaniem do działania dla ciebie, abyś przejął pełną odpowiedzialność za swoje życie i kreował życie swoich marzeń. Przed laty zainspirował mnie cytat z książki Przesunąć horyzont Martyny Wojciechowskiej. Jedyne, co nas ogranicza przy spełnianiu marzeń, to nasza wyobraźnia. Sukces jest efektem ciężkiej pracy, cierpliwości, pokory i wiary, że wszystko w życiu jest możliwe. Więc pozwól sobie na to. Kilka informacji organizacyjnych. Nazywam się Piotr Cygan, jestem tatą, mężem, przedsiębiorcą, z powołania coachem i terapeutą. Wspieram innych w drodze do ich osobistej doskonałości. Ten podcast to moje spełniające się marzenie, więc jak może być jeszcze lepiej?
Będę do Ciebie mówił solo, przynajmniej co tydzień, na początek w każdy poniedziałek. Pojawią się także zaproszeni goście, by wnieść więcej wartości do tej przestrzeni. Co ważne, podcast możesz słuchać nieodwołalnie za darmo. Zasubskrybuj mój podcast teraz, by na bieżąco słuchać kolejnych odcinków. Znajdziesz go na wszystkich popularnych platformach. Zapraszam także na moją stronę piotr cygan kropka p l, gdzie poznasz mnie lepiej i zapiszesz się na newsletter. Tam oprócz powiadomień o nowych odcinkach możesz spodziewać się linków i materiałów dodatkowych. Zapraszam także na mój profil profesjonalny na Facebooku Piotr Cygan po jeszcze więcej treści i inspiracji. A już teraz zapraszam na kolejny odcinek zero zero jeden.